Siema, siema widzu, z tej strony Adrian, a to jest pierwszy odcinek z serii Biednego Rolnika. No i bez zbędnego gadania zasiadamy dzisiaj w naszego golfika, bo musimy dostarczyć tutaj y, nawóz do oprysku, bo zaczniemy sobie od oprysków. Praktycznie ostatnie już tutaj prace przed żniwami będą, więc y, przyczepkę musiałem sprzedać, bo musieliśmy wykopać studnię na podwórku i trochę pieniędzy na to poszło, więc przyczepka poszła na sprzedaż. No i tam jeszcze kilka kawałków ziemi troszeczkę sprzedałem, żeby tych pieniędzy było więcej. No tutaj sąsiedzi już po żniwach. <laughs> A my dopiero zaczynamy opryski. Znaczy się kończymy, bo tam niektóre pola, co już mam, są niestety już urośnie... Nie, znaczy się dojrzałe do zbioru gotowe. Czekajcie, bo źle pojechałem. Są gotowe do zbiorów, a my teraz sobie podczepimy tą dwukołówkę, czyli praktycznie to, co nam zostało. Czy ja tutaj wyjadę? Powinienem. Nie, dobra, czekajcie. Bo tutaj troszeczkę zahaczę chyba. Powinno dać radę, o cholera. Dobra, ten... Tą kopaczkę później się przestawi inaczej. Dobra, lecimy po nawóz. O shit. Troszeczkę za bardzo się zadałem chyba. Możemy sobie też popatrzeć. O, <laughs> haha, Jezu, pieprzony Steam. Wywalił mi normalnie do pulpitu. Świetny Steam, świetnie, dziękuję bardzo. Po prostu uwielbiam, jak coś dzieje się na odcinku. Jeszcze jakieś dziwne kolizje są w asfalcie. Te pole jest tutaj fajne. Na pewno chciałbym je kupić w przyszłości. Ej, no co jest? Aha, bo ta dwukołówka jest za niska, dlatego ona tak haczy. Rozumiem. Więc no troszeczkę fail z mojej strony. W drodze powrotnej przydałoby się jakąś miniaturę zrobić w sumie. No w sumie fajne, fajna akcja. Nie, trochę brzydko jednak. Nie pasuje totalnie. Ta dwukołówka jest dwa razy większa niż ten, niż ten golfik. Poprawialiście mnie, że to nie polo, tylko golfik. Więc będę się do tego stosował, tu się uważaj, bo na pewno nam skoczy. Nawozik sobie już kupiłem do oprysku, więc trzeba będzie go tylko załadować. To się jakoś otwiera? Niestety nie. Więc będzie trzeba po prostu go tak rzucić. Mam nadzieję, że on się zmieści. Tutaj idealnie. O, elegancko. Super. Chłopie, kurde, jak to ładnie odpaliło teraz. Teraz powinien miał trochę, powinien mieć trochę ciężej. Mam nadzieję, że go nie zgubimy po drodze. Więc lecimy.
Myślę, że modpack też wam się spodobał. Tam widziałem, że kilkadziesiąt osób go pobrało. Nie to co kiedyś, ale no, niestety. Nie wiem, czy YouTube nie ucina mi zasięgów. Bo jakby takie odbiory przez miniaturę wychodziło tysiąc dwieście wyświetleń, a pod filmem chyba czterysta czy tam pięćset jest. Więc nie wiem, czy YouTube mi nie podpierdziela zasięgów. Właśnie nie wiem, jak to jest. Oh shit, tutaj faktycznie ona podskakuje za mocno. Będę musiał wrócić do tamtej przyczepki, bo masakra jest. Dobra, golfik już jest ogarnięty i... Hmm, nie wiem którym, chyba sześćdziesiątką będę opryskał. Dobra, ładnie odpaliła maszynka. Kurde, ona głośna jest. Głośność na trzydzieści. Od razu sobie zamkniemy tutaj bramy. Dobra, elegancko i podepniemy ten opryskiwacz. No to jest właśnie ta sześćdziesiątka jeden z najlepszych tutaj chyba wydanych sześćdziesiątek, jakich grałem, bo tamten... Nie wiem, czy to jest spoko, z jednej strony jest fajne, że heros ma tą swoją grupę V I P tam z tym chuliganem, czy jak oni się tam nazywają. Z jednej strony to jest spoko, bo tam niby zapobiegają jakimś tam oszustwo i oszust, oszustom i w ogóle, ale z drugiej strony trzeba płacić pieniądze, żeby tam <laughs> dołączyć, więc to jest troszeczkę śmieszne. No ale jak to woli, jak to woli sobie tutaj jakoś zarabiać, ale z drugiej strony jest spoko pomysł, z drugiej nie. Znaczy, na pewno pomysł ma swoje wady. Kurde, ten przyciski na tym klawiaturze są do wywalenia. Znaczy ta klawiatura mnie pod tym względem tak denerwuje, że naprawdę, kurde, nie wiem jaką miniaturkę zrobić. Nie, totalnie dziwnie wygląda. Zrobię sobie taką i już niech będzie. Znaczy się pewnie jakoś w tle zrobię inną, ale niech będzie już taka. Dobra, napełniamy sobie tutaj nasz opryskiwacz i lecimy. A tam widziałem sobie trochę te live'y oglądałem i tak naprawdę ludzie naprawdę dużo pieniędzy wysyłają. Bo tam widziałem donaty po pięćdziesiąt złotych. Tam te trzy złote to jest taki normalny donate, nie? Czy tam te dziesięć złotych, nawet dwadzieścia. Ale tam pięćdziesiąt w górę to naprawdę jest dosyć dużo i... Nie wiem, jak to woli. Ja chyba nie jestem tak zainteresowany tymi modami, żeby wysyłać pieniądze, żeby na nich grać. Więc po prostu... Znaczy się nie to, że będę czekał na kogoś, kto je wyda, bo na pewno znajdzie się taka osoba.
Nie bądźmy szczerzy. Tam te poświęcić dwadzieścia czy tam dziesięć złotych, żeby dołączyć na grupę i wydać te mody, ale z drugiej strony to jest naprawdę śmieszna sprawa, że ludzie dalej takie rzeczy robią, bo niektórzy się naprawdę starają coś zrobić, a drudzy to zepsują. Więc z jednej strony popieram, a z drugiej, no nie wiem, tak nie do końca jestem przekonany co do tego. <clears throat> Kurde, naprawdę nie wiem, jak tą miniaturkę zrobić. Właśnie z opryskami to jest najgorsza miniaturka. Czekajcie, włączę sobie mm, automatyczny rozruch silnika. Ja pierdzielę, ale to jest hit, to jest hit. Ile razy mi się wyłączy ta gra podczas nagrywania, nie? Znaczy się, no, podczas nagrywania. Bo mam przycisk jakiś F N, który mi przełącza do... Nie, na maksa dziwnie to wygląda. Muszę jakoś inaczej tą miniaturę zrobić, bo mam przycisk F N koło alta i on mi wyrzuca do tego, do pulpitu. I ciężko mi trafić palcami czasem na pamięć i no czasem niestety nie trafię, więc soreczka. A nie będę tego wycinał, bo mm, renderuję filmy tylko z tego, z timelapsów. Bo nie mam tyle czasu, żeby renderować taki film. Znaczy się to się renderuje szybko, ale ja od razu wolę wyrzucić na YouTube. Żebyście tam się nie dziwili. Jak, znaczy się, można się dowiedzieć, jak ja to robię. Gdybym był jakimś tam super profesjonalnym youtuberem, to bym to pewnie renderował, ale no nie chce mi się za bardzo. Tamtego timelapsa to wyrenderuję, bo tam w sumie muszę przyspieszyć i dodać muzykę, więc jakoś muszę sobie poradzić. Jeszcze na chwasty trzeba będzie opryskać tutaj, tak zauważyłem. Ale to może nie w tym odcinku. Nie w tym odcinku raczej. Dobra, ta kukurydza tutaj zaraz będzie kończona. No i sprzedałem te pole tutaj obok, bo w sumie ta soja mnie nie kusiła, a kukurydza mi się przyda do krów. No i ta pszenica pod słomę i do kur. Do krów? Do... Dobrze chyba powiedziałem wszystko. Taką mam nadzieję oczywiście. Więc no. I kupiłem ziemniaczki sobie, pole z ziemniakami, bo też się na pewno przydadzą. Pole z ziemniakami na pewno się przyda. Dobra, elegancko. No i te pyrki gdzieś tutaj są obok od razu, więc zajeżdżamy sobie tam od razu na pełnej. A ziemniaczki tak w sumie, bo kupiłem kopaczkę, więc... Yy, więc pomyślałem, że jak już kupiłem tą kopaczkę, to niech ziemniaki... Kurde, one są dziwnie posadzone. Ja pierdzielę, kto tak ktoś wsadził? Znaczy się, kto tak to wymyślił?
Trochę dziwnie, powinno być wzdłuż pola, a nie tak wszerz sadzone. Bo tak widać, jak gdzie jest rajka. Więc teraz będę psuł, jak tak będę jechał, no ale muszę tak zrobić. Inaczej tego nie popryskam. To może tutaj sobie tą miniaturę zrobię, bo tutaj jest mniejszy teren. O, teraz chociaż trafiłem. Kurczę, dziwne światło pada. Naprawdę, opryski to są najgorsze pod miniatury chyba. Dobra, już zrobiłem, żeby teraz zaraz cały oprysk nie wyleciał. <clears throat> Nie umiem po prostu miniaturki idealnie tak wkomponować w te opryski. Trochę, no ciężko mi to idzie jakoś. Coś ostatnio. Te miniatury, robienie i w ogóle. <clears throat> Chyba jakoś inaczej to wymyślę. Zobaczymy zresztą. Bo zależy mi właśnie na tej miniaturze, bo ona przykuwa uwagę odbiorcy. Tak jakby można to powiedzieć. I nie wiem, czy sobie jeszcze jakiegoś tutaj... Bo w sumie te opryski bardzo szybko idą. I nie będę miał co robić pewnie później. Więc chyba sobie pójdziemy z jakimiś tutaj zadaniami tutaj chyba. Znaczy się jakimiś misjami, żeby troszeczkę pieniędzy zarobić, a oprysk mamy, bo ten opryskiwacz jakoś dużo nie bierze. I poszukamy sobie coś z opryskami. Tutaj jest kontrakt nawożenie. Pole dwanaście. Przyjmij kontrakt. Dobra. Nawieź pole dwanaście dowolnym rodzajem nawozu płynnym, stałym gnojówką lub obornikiem. Pole dwanaście. To jadę sobie napełnić yy, opryskiwacz. I zaraz będziemy ruszać. A bo tutaj sobie jebnę, znaczy się walnę zdjęcie, bo fajne światło tutaj pada. Podjadę tutaj tym moim wózkiem. Czekajcie, mam pomysł. Golfa na razie odstawię. Znaczy, sorki, że robię miniaturki na odcinkach, ale muszę, muszę to zrobić, bo wpadłem na genialny pomysł, że będzie fajna miniaturka, jak se podjadę tym. <clears throat> I muszę poszukać trochę inne big bagi, znaczy się worki są spoko, bo dosyć realne, ale ten nawóz taki trochę oryginalny mi nie pasuje. Teraz będzie wyżej ten zaczep i ona będzie ładnie wyglądać. Czekajcie, sobie wycofam. Mam nadzieję, że jakieś tam umiejętności cofania jeszcze są. No, w co wątpię. Dobra, idzie wszystko elegancko teraz. Kurde, przez tego, przez tego wirusa nie mogę sobie nawet prawa jazdy zrobić, bo w sumie mógłbym już zacząć dawno. Na początku jak się zaczął wirus... Aha, spadło mi. Super, super, PogChamp. Jak zaczął się wirus, to mogłem sobie już zaczynać prawko robić, a no niestety... No niestety musiała być jakaś kolej rzeczy, która tym, temu przeszkodzi. No i niestety nie zaczniemy tego robić teraz.
Nie wiem, kiedy to się skończy, kiedy będzie można zaczynać, więc no, troszeczkę szkoda z jednej strony, a z drugiej, z drugiej jeszcze gorzej szkoda. I teraz tą sześćdziesiątką, żeby było fajne światło. Niech będzie takowa miniaturka. Z tej strony chyba jest lepsze nawet światło, wam powiem. Dobra, już nie będę kombinował. Jedziemy na pole dwanaście. Mam nadzieję, że ta mapa ma minimapę. Pole dwanaście. Gdzie to jest? Na szczęście te zadania nie są czasowo robione. Pole dwanaście. To jest tutaj. Dobra, to musimy jechać tędy. Na, szczę- na szczęście... Znaczy... Aha, jeszcze nie napełniłem. Włączę sobie minimapę, żebym trafił. I lecimy. Troszeczkę, żeby tam pieniążków zarobić, bo jednak straciłem prawie chyba trzy tysiące na tym, na tym nawozie. A chciałem tylko dwa pola sobie opryskać. Damy mu trochę więcej. Hmm, dwanaście pole. Kurde, które to jest pole? Ja zawsze nie mogę trafić na te pola. Bo ta mapa jest taka dziwna, trochę mała jest. Niedopasowana. To jest te pole koło gospodarki tutaj? Czekajcie, bo to jest wykoszone w sumie. To mogę sobie tutaj przejechać. Aha, ja zrobiłem takie kółko, fantastycznie. I to jest te pole tutaj. Mam się rozumieć. Zaraz zobaczymy. Tak, to jest to. Pole dwanaście. Takie małe? Najpierw musisz... O, spoko. Małe dosyć te pole. Nawet nie patrzyłem w sumie, ile tego za to dostaniemy, więc chyba sobie zrobimy jeszcze jakieś zadanko. Tak, dobra, to się dzieje, to się dzieje. Prawie na dwa razy trzeba będzie tylko objechać, więc w sumie spoczko, ale nie patrzyłem na zarobki za to, za to zadanko. Pewnie też nie będą jakieś kosmiczne, czekajcie, bo zaraz lance urwę. Zaraz lance tutaj upourywam. A to drogie rzeczy są, to są drogie rzeczy. Boże, trochę sobie do góry dam. Dobra, odbierz. H, dwieście czternaście tylko za to. Kurde, to są słabe i słabe są te misje tutaj. To naprawdę trzeba robić... Kurde, faktycznie, te misje tutaj są słabiutkie. I to w sumie chyba jest koniec tych misji, więc... Więc to jest koniec chyba z oprysków <laughs> na ten moment.
No troszeczkę szkoda. No, że trochę sąsiadowi tutaj po polu pojadę, ale jest wykoszone, wszystko zebrane, więc to się dogadamy. Tutaj sąsiad ma praktycznie wszystkie pola tutaj na naszej, na naszej tutaj miejscowości naszej. No sąsiad bogaty, widać po gospodarce, że się dorobił, złodziej. My będziemy od niego kupować te pola, bo no myślę, że się rozwiniemy troszeczkę, tak mi się wydaje oczywiście, że się w jakimś szybkim stopniu rozwiniemy. No te trzy tysiące to nas nie zadowala za bardzo. Ogarniemy sobie tutaj trochę na gospodarce. Tego golfa do garażu. Możecie też zadawać pytanka w komentarzach, że no co mam tutaj opowiadać na tym, na tej serii, bo bym sobie podpowiadał, bo tak naprawdę nie wiem, o czym mówić do was. A nie chcę was zanudzać. Jeszcze tutaj to. Możecie też napisać, jak wam się modpack podoba, czy coś jeszcze zrobić, jakiś modpack ogólnie. Bo no, trzeba wrócić z aktywnością i najlepiej do końca roku jakieś dziesięć tysięcy subskrypcji wbić. No brakuje trzy tysiące, bo tam już liczę to jako siedem tysięcy. No troszeczkę jeszcze brakuje do tej dziesiątki, ale myślę, że da się to zrobić. Da się to zrobić. Taką mam oczywiście nadzieję, ale wątpię, że to się uda. Chociaż jakoś bardzo bym chciał, więc myślę, że dacie radę. Wierzę w was. Yy, wypożyczyłem sobie beczkę do wody, bo musiałem jakoś tutaj dać im yy, jedzonko, znaczy wodę, bo słomę sobie ogarniemy chyba już w następnym odcineczku, bo praktycznie tutaj mamy już to wszystko skończone. Jeszcze zachwaszczenie, więc sobie przejadę, bo tutaj jest wszystko zrobione. Możecie sobie zobaczyć nasze pole dwadzieścia trzy. A nie, to też jest zachwaszczenie. Dobra, czyli w następnym odcineczku lecimy sobie z opryskami dalej, ale z zachwaszczeniem i zaczniemy sobie ogarniać tutaj przy krowach. Więc głównie skupimy się na zachwaszczeniu, ale na miniaturce będzie fajnie tutaj, że przy krowach sobie robiliśmy, bo to będzie takim główniejszym celem, a te zachwaszczenie będzie bardziej poboczne. Więc dzięki, że byliście na odcineczku. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się film spodobał i przede wszystkim subskrypcję. Możecie wesprzeć kanał, link w opisie, wszystkie linki do modpacków czy to do mapy znajdziecie w opisie, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnego odcineczka. Hej, hej!